Dzień dobry, na premiera kto? Tusk czy Morawiecki? Który z panów?
Bym głosowała?
Tak, dzisiaj. Morawiecki. A dlaczego akurat tak?
Bo jak na razie za, tam, za tych rządów troszkę mi się poprawiło.
Za rządów PiSu.
Tak.
A za Tuska było źle?
Dla mnie nie, bo miałam trzy złote podwyżki z emerytury.
Mhm. Mhm.
Nic z tego się nie dało zrobić, najwyżej pół chleba.
A może w obliczu teraz i wojny, gdy, tu, gdy Tusk był takim europejskim posłem, to lepiej postawić na taką osobę, która ma tam i wpływy gdzieś na świecie, a nie tylko w Polsce. To może lepiej pójść w tą stronę.
On wpływy? Proszę pana, ja mało jestem polityczna, ale e, on dużo krzywdy zrobił dla Polski.
Mhm.
Przynajmniej ja. E, teraz mamy drogi, teraz mamy porty, teraz wykupujemy e, to, co zostało wyprzedane,
No zamykamy i kopalnie przecież teraz. PiS i zamyka polskie kopalnie, no to jak?
ale za to co innego jest. Czy pan widział kilka lat temu, e, kilkanaście, jak było, a teraz jak jest? Jakie są autostrady?
Mhm.
Nawet mnie jako emerytce jest dużo lepiej, no powiem panu.
No ale tak, no to, to rozwija się chyba wszystko, to naturalna kolej rzeczy.
Zgadza się. Mam, e, proszę pana, siedmioro wnucząt, pięcioro mam takich, do, e, dziesięć lat, no pan pewnie będzie miał ze dwadzieścia dwa, trzy.
Mhm. Prawie, prawie.
No, to mam takich wnuczo, wnuczków dorosłych też, dwadzieścia sześć i dwadzieścia dwa, a piątkę takich.
Mhm.
Proszę pana, mój syn nie dałby sobie rady z jednej pensji utrzymać rodziny, pięcioro dzieci.
Mhm. Czyli świadczenia tutaj z PiSu to pomagają.
Świadczenie bardzo pomagają.
Mhm.
Żona może nie pracować, można wychowywać te dzieci. Chociaż mój syn na przykład nie jest jakimś, e, e, nie zarabia dużo, ale jakoś przędą. A gdyby dzisiaj to odebrano im, to co moje wnuczęta by jadły? Jak pan myśli?
A może zamiast drogich artykułów w sklepie to niższe y, ceny?
Proszę pana, zgadza się. E, ja, ja panu powiem tak.
I zamiast tych świadczeń.
E, ja już jestem ten starsze pokolenie, bo ja już jestem po siedemdziesiątce, ale e, ja byłam chowana w oszczędności, bo to były czasy, kiedy ja, ja się wychowała, właściwie mama mnie samą wychowała i brata, bo mój ojciec zginął w wypadku.
Mhm. Mhm.
Ale był szacunek dla rodziców, dla jedzenia był szacunek. Nic się nie marnowało. Dzisiaj jest trochę za dużo tego i dzieci mają potąd, nie szanują ani tego, co mają od rodziców,
Mhm.
Ani tego, co dostają od innych nawet, bo jest tego dużo. Ja mam wnuczki. Dzisiaj wnuczka, ja mam dwa tysiące emerytury, a moja wnuczka mówi, żebym jej kupiła prezent, dziesięcioletnia, spodnie za dwieście, telefon.
Mhm. To może jak chce pani sobie przyoszczędzić trochę, to można wejść na aplikację LetyShops i tam i skorzystać z tego.
Takie są wyobrażenia.
I promocje są.
Proszę pana, proszę pana, ja umiem oszczędzać. Ja kartofelka nie zmarnuję, bo jestem tak wychowana.
Mhm.
Jak mam, ugotuję więcej kartofelków, zgniotę, mam kopyteczka, cebulkę usmażę kawałek, o, kiełbaskę kupiłam i już mam obiad.
Mhm. A narzeka pani? No to jak w końcu?
Nie, na, nie, ja na PiS nie narzekam, tylko umiem oszczędzać.
To w jedną czy w drugą stronę idziemy? A, czy... Mhm.
Każdy, kto potrafi oszczędzić, będzie mu lżej. Nie, nie trzeba szastać. E, z szastania to czy rząd, czy, czy my, nic dobrego z tego nie wychodzi.
Mhm. Ale jeżeli na przykład ta pani wnu- wnuczka by panią bardzo na naciągnęła, to wchodzimy sobie na Allegro, yy, pobieramy wtyczkę LetyShops, tam cztery procent zniżki na artykuły, na spodnie, na, na telefony i oszczędzamy w ten sposób.
Wie pan co? Ja panu powiem tak. Moja wnuczka, ja potrafię iść do Ciucholandu.
Mhm.
Czy ja jestem gorzej ubrana od innych?
No ja nie mówię tak.
Nie.
No nie.
A ja uważam, że bardzo dobrze. A ja rzeczy, które mam na sobie, kosztują mnie dwa złote, trzy.
No, no i bardzo dobrze. Mhm.
Coś przerobię, coś dodam, co...
To wnuczka to wymagająca taka.
No, można tak powiedzieć, bo teraz są takie czasy, że dzieci patrzą na to, nie na rodziców, czy mają, tylko na to, co inni, co inne dzieci mają.
Mhm. No to wydaje mi się, że za czasów tu Tuska to lu- ludzie nie, nie patrzyli tak i byli bardziej tak z ludźmi. A teraz właśnie i patrzy się i na telefony, i na ubrania.
No bo świat się zmienia, proszę pana, no.
O, to powiedziałem to przed chwilką też właśnie.
<laughs> Świat się zmienia, młody. E, kiedyś e, mój syn by się, e, cieszył się z malucha, jak mu żeśmy starego kupili.
Mhm.
A dzisiaj, <laughs> dzisiaj chcą mieć samochody młodzież.
Mhm. Ale no maluchy teraz też są i popularne, tak?
Nie, wiem, proszę pana.
Bo to takie stare samochody.
Mój syn jak se zrobił, stwiningował samo malucha, to jak jechał przez Warszawę do pracy, to każdy się oglądał.
Mhm.
Bo ma tak...
Za czasów Tuska czy PiSu?
A ja wiem, to było, proszę pana, dwadzieścia lat temu, bo mój syn już jest po pięćdziesiątce, to no, a był młodym człowiekiem.
No to trochę tak, to trochę tak, no. Mhm.
Kupi, dostał od babci składkowe, zrobiliśmy mu prawo jazdy, no i trzeba było coś, no to maluszko.
Coś wykombinować, tak.
Tak, ale szanował, ale szanował.
No dobrze, szanował, to najważniejsze.
No nic, ja już pójdę i dziękuję.
Dobrze, i my też dziękujemy, i dziękujemy, i miłego dnia życzymy.
Nawzajem młodzieży.
Dziękujemy bardzo.